Pocieszcie go. Zielony wypił szklankę oleju ogólnie i może dlatego. Czemu zielony? Zielony umiera. Wyślijcie mu jakąś kasę. Pocieszcie go. Pocieszcie zielonego. Był kis! Ale słabo, wiem. Dobra, mordeczki, idę się się nie dziwię. On wbił mleko z olejem. Zielony, nie poddawaj się, jesteś... Czemu zielony? Nie wiem. Masz się nie poddawać, piszą. Pocieszcie go jakimś donatem.
To nie tu.
Aaaa! Sracz! Ludziska. Jak już jest przy tym kiblu, to niech łeb tam włoży. Młody jak chytryk na kaskę, to tylko sraczka. Dawaj salto. Spoko, możemy to zrobić. Coś tu oznacza Frania, jeżeli Franio to zobaczy, to po prostu róbcie szoty, co nie? Zielony, za chwilę do ciebie wrócę. O, robimy Frania tutaj. Wbijajcie tutaj Frania. Wbijajcie Frania tutaj. Nie gadajcie, że Franio jest na streamie, mordki! Sprawdzamy Frania. Sprawdzamy Frania. Sprawdzamy Frania, mordki. Sprawdzamy Frania. Sprawdzamy Frania. Gdzie jest Franio? Ale się spociłem. Mordki, tutaj Frania nie ma. Franio nawet streama nie ma. Zobaczmy na Nitro. Ludzie, pocieszcie zielonego. Pocieszcie jakimś donatem zielonego. Sprawdzamy kick na chwilę.
Obczaj przesyła 4 zł i 88 groszy.
I robimy salto dla widza.
Obczaj 10 ZL1 shot.
Nie ma tu nitra.
Link do strony.
Pozdro Twardęgi. A czy masz tyle osób na live? Nie wiem, mordko, ja sam jestem zdziwiony. Pocieszcie jakoś zielonego. Zielony jest... Naprawdę. Sprawdzam, sprawdzam. Wysyłamy donaty, ludziska. Zaraz walimy salto nawet. Ty, jestem u Nitra! Jestem u Nitra, ludzie! Jestem u Nitra, nie? Byki! Jestem u Nitra! Pozdro, Nitro!
Jestem u Nitra, byczki, nie? Ja pierdziula, mordki, ja... Pozdro od Nitra, co nie? Pozdro, Nitro! Walimy salto!
O kurwa ty. O nic.
Nitro! Nitro ogląda streama!
Bo widziałem, żeby stąd wyjść kurwa w porę, to nie kurwa, to coś mnie... Ach. No nic, chociaż się uśmiałem trochę. No nic. Nie odpierdalajcie chłopaki, jak się słyszycie. No. Kurwa, już prawie wszystko na Frania było. I nic, no nic, widzimy się na Kiku na drugim live. <laughs> No. No nic. No nic. Pozdrawiam szoterów. <laughs>